O te enchanty wreszcie otworzyli. Tutaj no. Siemanko, to ja, SuperGray i ja znowu gram w Sonic Speed Simulator. I dzisiaj no. I w Sonic Speed Simulator pojawił się nowy event, w którym można zdobyć no pięć Chao y, i dwa Soników. Już jednego mam Sonika, jeszcze muszę zdobyć y, ostatniego Sonika, drugiego, który nazywa się Summer Sonic. Żeby go zdobyć, trzeba zbierać hot dogi. Od razu mówię, że w tym szóstym Worldzie Chemical Plant nie ma tych hot dogów. A teraz chcę powiedzieć, że dzisiaj powiem jeszcze o różnych rzeczach, a teraz pozbieram hot dogi. Ten, ten, ten. Musimy zaczekać. No jak widzicie, kiedy no, ten world się otworzy, świat, o, jesteśmy w tym świecie. Teraz musimy zbierać hot dogi, żeby zebrać tego nowego. Jeśli, jeśli to od razu mówię, że te hot dogi są, są zawsze. Tak, ale kiedyś one mogą znikać, ale potem się pojawiają bardzo szybko. To no, prosto tak. Jeszcze mogę powiedzieć, że w tym evencie są różne impe- imprezy, party, no tak. Jeśli chcecie na nich y, tam być, no, przychodźcie, będzie tutaj, no, pisać. Będzie wam pisać, a ja zbieram hot dogi, tak. Mm. O! Zdobyłem Summer Sonic. Już. No tak, to było szybko, ale nic strasznego. Dzisiaj powiem jeszcze o różnych rzeczach. O tak on wygląda. O, o tak on wygląda. Bardzo fajny. Teraz może nim pobiegamy, a kiedy będziemy biegać, może i pokażę, no, drogę, którą, którą poznałem. O tak ona wygląda. O tutaj biegniemy, o tak. O tak. Tak. Hot dogów już nie ma, ale nie strasznego, tak.
Tak, tak lecimy, lecimy, jedziemy, jedziemy. I to jeszcze musi się udać. Uj, uj. <laughs> No tak to nie musiało być, ale tak też normalnie. Tak, tak też jest fajnie. Skaczemy o tutaj. To, to, to tylko w Hilltop Zone taka droga jest fajna. <laughs> I tutaj no. Tutaj można levely, levele tak, no, farmić, no. Levele zdobywać. O tak robimy jedno kółko. Skręcamy, tak, ta, ta, tan, tan, taran, tan, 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 taran, tan, tan, tan. Skaczemy. Już chyba pokazałem wszystko, co mogło być tutaj w Hilltop Zone. A nie, nie, nie wszystko pokazałem. Jeszcze, no, dodali o te enchanty, wreszcie otworzyli. Tutaj, no, możesz swoich Chao ulepszać. A teraz chyba, no, w tym świecie wszystko pokazałem. Teraz, no, powiem jeszcze o różnych rzeczach, tak. Bo pojawiło się bardzo dużo, no, różnych rzeczy, enchanty, tak, tak i wiecie co, jeśli to nie wiedzieliście, tutaj o takie kółko z Metal Soniciem, on wkrótce się pojawi, chyba w now, y, kolejnym update'cie. Patrzcie jaki. Y, ten Metal Sonic pojawi się za dwa dnia. Nie, nie za dwa dni, ja nie wiem. A event skończy się za dwa dni, tak, event skończy się za dwa dni, no. Dun, dun. Za dwa dni, jedną godzinę, pięćdziesiąt dwa minuty i no, i sekundy. No tak to wygląda i jeszcze chcę coś powiedzieć. To był update przed eventem, o tutaj no, można zdobyć takiego Green Hill Master Chao. Tak. Jesteś go zdobyć, zdobywajcie, zbieracie Chao. A teraz no, ja wchodzę do tego świata, żeby pokazać, no, ile procentów ma ten Metal Sonic. O tam, na tej wieżyczce. Bo kiedy był ten event z tym mechanicznym Sonicem, Stealth Sweet Sonic, tak, o tak się nazywa, no wtedy, wtedy no, na tą wieżyczkę się nie wspiąłem. No i tam, kiedy biegałem, no, skończył się odcinek. No, nie będę bardzo dużo mówić, jest to w każdym worcie, nawet tym szóstym jest enchant, ulepszajcie swoich strzał. Ja teraz na tą wieżyczkę. Jeść, no. I oczywiście zobaczcie ten odcinek, no. Odcinek, w którym ja zdobywałem s-, s-, no, tego Sonika y, mechanicznego w tym szóstym worldzie.
Ut. O tutaj na ten tarantan. Jo, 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 jo. Tutaj trzeba być ostrożnie. No tak. To bardzo fajnie. Teraz weźmiemy się wieżyczkę i może na tej wieżyczce już skończy się odcinek, tak. Och, jeszcze, jeszcze. Je, o. No i proszę. O tyle, no, tyle już on ma procentów. No, no tak. W kolejnym update'cie chyba on no, będzie w tym Wordzie i może będziemy mogli go zdobyć. Ja to nie wiem, ale jeśli spodobał się Wam ten odcineczek, oczywiście dajcie łapeczki w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Ciao, bardzo fajnie się są. Teraz papa. Juhu!